Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Dzięki uprzejmości księgarni Bogulandia na Ząbkowskiej w Warszawie mogę tutaj nagrać rozmowę. Rozmawiam z Agnieszką Marianowicz-Szczygieł z Instytutu Ona i On. Witaj.
Witam Cię.
Mamy taki temat do poruszenia, mianowicie film, który ma w marcu premierę. To nic takiego, który jest produkowany przez Centrum Życia i Rodziny. No właśnie, chciałem się zapytać wstępnie, tak żeby zachęcić też widzów, o czym jest to film, jaki to jest dokument i właśnie dlaczego warto go obejrzeć.
Film będzie miał premierę 11 marca, także już niedługo, lada moment. Jest to film dokumentalny o edukacji seksualnej. Myślę, że pierwszy taki film w Polsce, a jeden z nielicznych na świecie. Ja znam jeszcze jeden film War on Children, który jest podobny w charakterze, ale tylko podobny. Film jest wart obejrzenia z kilku względów. To znaczy, myśmy się tam starali, bo ja jestem scenarzystką i współreżyserem, a producentem jest Centrum Życia i Rodziny. Dlatego mówię, że staraliśmy się. Staraliśmy się uczynić go maksymalnie obiektywnym i docierać do źródeł, do faktów, do cytatów, po prostu tak, żeby przeciętny Polak mógł się zaznajomić, tak, o co chodzi w tej wojnie edukację seksualną, która się przetacza przez nasz kraj, dlaczego jest o tym tak głośno, do czego to może doprowadzić, jakie są fakty, z którymi się trzeba i warto zapoznać. Ten film składa się z kilku, film To nic takiego, jeszcze powtórzę tytuł, składa się z kilku części. Pierwsza część pokazuje protesty na całym świecie związane z prowadzeniem edukacji seksualnej w tam tak zwanym modelu CSE, bo o tym mówimy. Potem jest część poświęcona statystykom, czyli sprawdzamy, co się takiego dzieje w Polsce, że nagle tutaj musimy jakieś, prawda, zmiany drastyczne wprowadzać w edukacji seksualnej. Potem jest część poświęcona taka troszkę historyczna, a troszeczkę zapoznająca z treścią podręczników.
Następnie część poświęcona luminarzowi edukacji seksualnej, czyli Alfredowi Kinseyowi, o którym też jest teraz, prawda, głośno w Polsce, więc tak się cieszę, że też się wyjdziemy naprzeciw też temu zainteresowaniu. No i największa czasowo, pojemnościowo część dotyczy edukacji seksualnej w praktyce, czyli po prostu pokazujemy, jak to się robi na świecie, z czym to się wiąże, jak wyglądają takie lekcje, jak wyglądają podręczniki, co mówią nauczyciele, co mówi się dzieciom, w jakim wieku są te dzieci. Więc naprawdę to robi wrażenie. Myśmy na początku, kiedy montowaliśmy ten film, to naprawdę musieliśmy to robić z modlitwą, bo jest bardzo dużo zbereziństw, że tak powiem, które potem mozolnie zasłanialiśmy planszami, tak żeby też widz nie musiał być na to narażony. Myśmy musieli niestety przez to przejść. No ale to problem jest tego rodzaju, że to wszystko się serwuje dzieciom i młodzieży. No i na końcu jeszcze jest taka podczęść, powiedziałabym, poświęcona werbowaniu nowego pokolenia, tak to mogę określić, werbowaniu aktywistów, nowego pokolenia aktywistów.
Mhm.
To jest dla mnie osobiście chyba najbardziej wymowna w tym wszystkim, bo to z czym mamy do czynienia, to częściowo Polacy wiedzą, tak? Nie wiedzą może w pełni, ale trochę wiedzą, natomiast są też pewne mechanizmy, które w Polsce jeszcze nie zostały wdrożone, a które są już przygotowane, przyklepane, że tak powiem, i grozi nam to, <clears throat> że to zostanie po prostu wprowadzone.
Mhm. I w jakiej konwencji ten film został zrealizowany, bo już zasłyszałem przed rozpoczęciem nagrania, że nie jest to taka konwencja, że wypowiadają się jacyś eksperci, jacyś powiedzmy, że sobie reżyseria dobrała swoich tam ludzi prawicowych, żeby się wypowiedzieli tak czy tak, tylko po prostu jest to dokument, który pokazuje fakty, opisuje rzeczywistość bez jakiejś interpretacji, tak?
Mhm. Dokładnie na tym nam zależało. To są albo po prostu materiały filmowe, zaczerpnięte skąd tylko mogliśmy, czy pokazujące przebieg lekcji, czy jakieś print screeny podręczników, czy na przykład podgląd stron z danymi statystycznymi, czy fragmenty filmów o Kinseyu, więc nie ma tam ani jednej gadającej głowy, że tak powiem. Staraliśmy się minimalizować interpretację, a skupiać się na faktach, na tym, z czym po prostu mamy do czynienia. To jeszcze może wspomnę, skąd taki tytuł, To nic takiego.
Mhm.
W zwiastunie na stronie to nic takiego.pl, już możecie ten zwiastun Państwo tam zresztą obejrzeć, jest wmontowany fragment wypowiedzi pana Rafała Trzaskowskiego, który nas zainspirował, który mówi, że tam nie ma nic takiego, tak, z czym światły Polak nie mógłby się zgodzić.
No, kiedy się natomiast patrzy na przykład na sceny czy na dowody wprowadzenia edukacji seksualnej w przedszkolach na Zachodzie, no to trudno powiedzieć, że to jest to nic takiego, tak?
Mhm.
Więc tak to wygląda. Więc zachęcam jak najbardziej.
Czyli przez cały dokument prowadzi widzów narrator, tak? To w ten sposób wygląda?
Tak, dokładnie. Jest narrator, są też takie części nieme, gdzie jest dosyć duża wymowa tych materiałów dokumentalnych, ale zasadniczo jest narrator, tak.
Mhm. Czyli premiera jest jeszcze raz kiedy dokładnie?
11 marca w Warszawie.
Ale jakoś oddzielnie dla dziennikarzy, dla ogólnie widzów.
Tak. Tak. Natomiast na stronie już Państwo macie, ona jeszcze będzie rozbudowywana, będą tam jeszcze dokładane pewne małe elementy. Natomiast z tego, co wiem od właściciela tak, tego filmu, od producenta, czyli Centrum Życia i Rodziny, to pomysł jest taki na dystrybucję tego filmu, żebyście to Państwo tak, z całej Polski zgłaszali zapotrzebowanie, że chcecie ten film obejrzeć. Centrum Życia i Rodziny ma pomóc też w przygotowaniu takiej projekcji i też zaprosi ekspertów, żeby można było też o filmie i w ogóle o edukacji seksualnej porozmawiać, tak, żeby to też ten film był takim przyczynkiem do wszczęcia lokalnej dyskusji, do zajęcia się po prostu tym tematem. Więc warto się zgłaszać do Centrum Życia i Rodziny właśnie przez stronę, tam już formularz taki kontaktowy się znajduje, zgłaszać takie zapotrzebowanie. No i druga ścieżka to też dystrybucja takich innych płyt z nagraniami. One są jeszcze w produkcji, będą na kolejnym etapie, ale też mówię o tym już pod takim kątem, że to jest też opcja dla Państwa, że można po prostu skorzystać, tak zamawiając płytę. Pewnie tak się spodziewam, tak, że będą jeszcze jakieś inne możliwości, nie wiem, czy jakieś emisje telewizyjne, ale to już jest kolejny etap.
Ale to w internecie się nie pojawi na zasadzie na YouTubie jakimś.
Z tego, co wiem, ja nie chcę się tutaj wypowiadać w imieniu producentów. Takie pomysły były, natomiast czy w całości nie wiem, może bardziej w częściach, a kiedy to też nie <laughs> wiem, więc to już nie jest pytanie do mnie. Na razie jakby jest taka konwencja przyjęta, że będą emisje w poszczególnych miastach.
Mhm. Ale jako, że to jest wszystko tworzone przez fundacje, przez stowarzyszenia, no to generalnie to nie jest jakby produkt komercyjny sprzedawany, tak?
Plus te płyty. Mhm.
Tylko to jest w miarę możliwości jak najbardziej rozpowszechniany.
Tak. To nie jest projekt tak komercyjny jak najbardziej. Także ja myślę, że tutaj też trzeba wesprzeć <laughs> finansowo tak w zasadzie dobrowolnej ofiary, bo no, ten film produkowaliśmy przez ponad pół roku, od czerwca zeszłego roku, więc on pochłonął mi mnóstwo pracy i mnóstwo też zasobów różnego rodzaju, więc Raczej tutaj zaapelowałabym o wsparcie.
A, w ten sposób. Mhm. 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 I tak na zakończenie, też żeby nie zdradzić bardzo, ale powiedzmy twoim zdaniem, jakie są najbardziej kontrowersyjne albo najbardziej istotne rzeczy, które w tym filmie zostały zawarte?
Ja bardzo dużą rolę przywiązałam do statystyk, to znaczy dla mnie one były ważne. Ja lubię liczby, lubię konkrety, nie lubię się gdzieś tam unosić w jakiejś przestrzeni domysłów.
No bo z nimi trudno polemizować nawet.
Tak, z nimi trudno polemizować, więc jest kawa na ławę pokazane, że Polska tak naprawdę ma o wiele lepsze wskaźniki powiązane z edukacją seksualną, o wiele lepsze, nie trochę lepsze, ale o wiele lepsze niż Zachód, więc to raczej polski model wychowania tak do życia w rodzinie, czy zbliżony do niego, warto byłoby <laughs> rozpowszechniać na Zachodzie. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, no to to, że ten model jest oparty na tak zwanym pojęciu seksualności dziecięcej i że seksualność jest centrum życia. To jest niedoceniane. To są takie założenia fundamentalne, które układają wiele innych kwestii. No i może trzecia jeszcze ważna rzecz to to, żebyście Państwo nie wierzyli w te zapewnienia, te określenia powiązane z tym modelem edukacji seksualnej CSE, gdzie mówi się, CSE to jest Comprehensive Sexuality Education, czyli kompleksowa edukacja seksualna.
Ale jeszcze raz ten skrót proszę wyjaśnić, bo ja... To jest ten typ C, tak?
To jest, tak, to jest B i C jakby powiązane, bo to różnie interpretują różne strony.
Aha, okej. Bo ja dlatego pytam, bo zazwyczaj w Polsce się mówi o tym, że my mamy tą A, czyli do abstynencji, w sensie, żeby tworzyć dopiero rodzinę, i ta negatywnie oceniana to jest B, tak? Dlatego dopytałem o ten skrót dłuższy.
To znaczy oni mówią C, tak, a ja bym powiedziała, że to jest bardziej B niż C, tak.
Mhm.
Dlatego też te określenia, które są przez autorów przyznawane, czyli to, że jest to właśnie kompleksowa, że ona jest prozdrowotna, że jest naukowa, to są wszystko bzdury, tak. Tam są oczywiście takie elementy zakotwiczenia, bo trudno byłoby zupełnie kit ludziom wciskać, ale no, demaskujemy
Mhm.
takie założenia, takie opinie.
No dobrze, czyli rozumiem, że jakaś kampania promocyjna będzie bardziej w marcu, też będzie można porozmawiać z reżyserami, też z ekspertami jakimiś towarzyszącymi w mediach, więc na pewno w różnych telewizjach internetowych można będzie wypatrywać w marcu jakichś nagrań dodatkowych.
Dokładnie. Będzie się działo. Tak, i zapraszamy do zainteresowania, odsyłam na stronę tonictakiego.pl.
Okej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiałem z panią Agnieszką Marianowicz-Szczygieł, Instytut Ona i On. Bardzo dziękuję.